Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro usłyszał to król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli, w Betlejem Judzkim, bo tak napisał prorok, a ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy. Albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytał ich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją. Upadli na twarz i oddali mu pokłon i otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się do ojczyzny. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Wszyscy wyczekiwali Mesjasza, szczególnie święta Jerozolima i jej mieszkańcy. Ale gdy posłyszeli o tym, że proroctwo ma się wypełnić, cała Jerozolima się przestraszyła. To dopiero paradoks. Wszyscy wierzą, oczekują, ale jak przychodzi co do czego, wszyscy się boją. Dlaczego? Bo Jerozolima miała dobry interes z posiadania świątyni, biznes się kręcił, przychodzili pielgrzymi, był ruch, była kasa. Jak przyjdzie Mesjasz, wszystko się skończy. Fałszywa pobożność jerozolimska. Wcale nie czekają na Mesjasza. Oczekują na Mesjasza, który się nazywa dobrobyt i kasa. Mesjasz jest im potrzebny do swoich interesów.
Zbierają się arcykapłani, starsi, uczeni u Heroda. Ten ich wypytuje, gdzie ma urodzić się Mesjasz. Wszyscy wiedzą, że w Betlejem, znają przecież proroctwa, znają pisma. Ale co z tego? I tak nikt się nie pofatygował pójść tych kilka kilometrów do Betlejem. Przecież to miasteczko leży obok Jerozolimy, ale nikt nie idzie. Tak niestety często bywa. Znamy pisma, znamy Ewangelię, ale tylko znamy. Bo pofatygować się choć trochę, wcielić je w czyn, to nie. Świętymi, bezbożnymi chrześcijanami nieraz jesteśmy. W kościele na świętach i w niedzielę, owszem. Przyznać się do Boga też. Ale kiedy przychodzi moment, by Bóg rzeczywiście się narodził w naszych sercach, kiedy jest okazja do tego, to wtedy mówimy nie. A jaka to okazja, gdzie Bóg się rodzi? Kiedy trzeba odpuścić, przebaczyć, zastosować zamiast czystej ludzkiej sprawiedliwości miłość, kiedy trzeba być prawdomównym i uczciwym, kiedy jest okazja, by wyjść z własnej strefy komfortu i poświęcić czas dla drugiego, kiedy jest okazja ustąpić, przemilczeć, obdarzyć dobrocią na wyrządzoną krzywdę. Maryja z Józefem są w szoku. Przychodzą do Jezusa poganie, z greckiego magoi, szarłatani, magowie. To my przez wieki z tych ludzi przychodzących ze wschodu uczyniliśmy ich królami, nadaliśmy im imiona. Po co? Może chcieliśmy złagodzić trochę skandaliczne kartki Ewangelii. Jezusowi kłaniają się poganie, niewierzący, dalecy od prawa Bożego. To oni, dalecy od Boga, jako pierwsi uznają w małej dziecinie Pana i Stwórcę. To oni jako pierwsi oddali pokłon Bogu. Nie lud wybrany, nie święci z wielkiego miasta, ale oni, poganie. Rabini w tamtych czasach uczyli tak. Śmierć poganina to chwała i chluba Izraela. Ofiarowali złoto. Od dzisiaj ludem królewskim jest nie tylko lud wybrany, ale każdy, kto w małej dziecinie uznaje swojego Pana i Boga. Od dzisiaj każdemu Bóg daje przywilej należeć do Jego ludu królewskiego, do bycia Jego synami i córkami. Ofiarowali mirrę. Mirra to perfum, którego używali do łoża małżeńskiego. Od dzisiaj małżonka Pana nie jest tylko lud wybrany, ale każdy jest umiłowany i wybrany, poślubiony przez Pana. Każdy, kto w Jezusie uznaje swojego Mistrza i Pana.
Ofiarowali kadzidło. Każdy człowiek na mocy chrztu staje się kapłanem, kapłanem, który może zanosić swoje modlitwy ku Bogu. Od dzisiaj nie ma barier, by się dostać do Boga. Nie ma takiego grzechu, który zamknie ci drogę przed Panem. Jezus kiedyś w Ewangelii powiedział, że nierządnice i celnice idą przed nami do Królestwa Bożego. Dlaczego? Może oni naprawdę odkryli to, czego najbardziej potrzebowali, czyli miłosierdzia. A my? Może zbyt jesteśmy przyzwyczajeni do Kościoła, do mszy, do rozmów o Bogu, by zauważyć Boga, który przychodzi kilka kroków dalej. Bo tak ordynarnie, tak aż za bardzo prosto. Niech Chrystus wszystkim wam błogosławi. Dobrego dnia z Panem Bogiem.